Ten mężczyzna był narzeczonym tej kobiety, ale ona trzymała go w kajdanach. Była przekonana, że nie jest już tym szermierzem, którym kiedyś był. Chciała zerwać zaręczyny, ale mężczyzna tylko poruszył rękami i rozerwał łańcuchy. Ostrzegł ją, by dobrze przemyślała każdą decyzję. Kobieta, szydząc z niego, powiedziała, że tylko śni, po czym zaatakowała go mieczem. Jednak mężczyzna zatrzymał cios dwoma palcami. Odpowiedział jednym ruchem tak potężnym, że kobieta uniosła się w powietrze i poleciała na drugi koniec pokoju. Rozgniewana kobieta zawołała: "Zapłacisz za to!" i rzuciła w niego mieczem, ale ku zdumieniu wszystkich broń zatrzymała się dokładnie przed nim. Mężczyzna wydał jedno polecenie. Miecz pochylił się i trzykrotnie mu się ukłonił. Wszyscy oniemieli z wrażenia. Potem mężczyzna wyjaśnił, że kiedyś był wielkim mistrzem miecza. Jednak tłum go wyśmiał, mówiąc, że po prostu miał szczęście. Wtedy pojawił się słynny ekspert szermierki. Spojrzał na twarz mężczyzny i poczuł, że wygląda jak tamten legendarny wojownik. Ale przypomniał sobie, że prawdziwy mistrz zniknął dawno temu. Dlatego nazwał go oszustem. W gniewie ekspert powiedział, że da mu nauczkę. Mężczyzna jednak pozostał spokojny. Powiedział, że teraz tylko on może podnieść ten miecz. Kobieta nie chciała w to uwierzyć, bo sama zawsze używała tego miecza. Spróbowała go unieść, lecz miecz rozbłysnął złotym światłem i stał się ciężki jak góra. Nie mogła go nawet drgnąć. Ekspert pomyślał, że to jakaś sztuczka. Podszedł i spróbował go podnieść z całej siły. Miecz powoli uniósł się do góry, a tłum zaczął bić brawo. Jednak chwilę później prawdziwy ciężar broni powalił eksperta na ziemię. Upokorzony i wściekły rzucił się z atakiem na mężczyznę, lecz ten rozbił jego broń i jednym ciosem dłoni powalił go na ziemię. Zrozpaczony ekspert krzyknął do tłumu: "Wszyscy razem, zaatakujmy go!" Ale w tej samej chwili przybyli towarzysze mężczyzny i stanęli między nimi, powstrzymując wszystkich.